dwudziestego trzeciego lutego, oddział czterysta czternaście B. To w tym wydzieleniu e, jesienią ubiegłego roku lub latem może nawet leśniczy wyciął kilkanaście sztuk sosen, ognisko e, kornika. Wyciął sosny. Oczywiście tutaj nie bawił się w żadne ceregiele typu palenie yy, wierzchołków, palenie gałęzi, co uskuteczniał był od nowego roku, yy, czyli od roku dwa tysiące dwudziestego. Znaczyłoby to, że być może w roku dwa tysiące dwudziestym zmieniły się przepisy lub weszły nowe, nakazujące palenie tych resztek. Tutaj leśniczy pozostawił resztki, pozostawił wierzchołki jako rzeczy zbędne dla jego, <laughs> w jego pojęciu, dla jego gospodarki. Po prostu całe wierzchołki sobie zostały, no bo po co mu też takie wierzchołki są potrzebne, jak on zabrał stąd sosny, być może tartaczne. No w każdym razie na pewno cenniejsze niż to, co pozostało. I przejdźmy może do wydzielenia sąsiedniego, to w którym to, w którym to leśniczy dokonał e, kilka lat temu cięć na submisję, na submisję drewna.